Korzystając z okazji, Polska Kronika Filmowa przeprowadziła kilka wywiadów z robotnikami. Posłuchajmy, co myśli o nowym pieniądzu obywatel Weigel.
250, tak?
Tak. Jakie jest pana zdanie o reformie walutowej?
A jestem potrójnie zadowolony. Po pierwsze, że dostałem pieniądze, a po drugie, prawda, że to nic na tym nie tracimy, a jeszcze jest lepiej, bo nasze zarobki są oparte, prawda, na trwałej walucie. No a po trzecie, <laughs> może pan zgadnie, no, prawda, że kapitalistom schudną troszkę kieszenie. <laughs> To oczywiste.
A teraz kolej na obywatelkę Frankę. Słuchamy.
70. Ja to mogę powiedzieć teraz, że w kolejkach nie potrzebujemy stać i handlarze, prawda, towary nie będą wykupywać. Cena pozostaje ta sama, tylko wódka zdrożeje. To dobrze, mniej będzie mój mąż pił.
O, no cóż.
Głos ma przodownik pracy, obywatel Zakrzewski.
Ceny takie same, to mnie to specjalnie nie martwi. Niech się martwią paskarze. Mnie to po kieszeni nie uderza, a wyłącznie spekulanta i paskarza.
Jako ostatni odpowiada na nasze pytanie obywatel Kosiorowski.
Cieszy nas bardzo, że złoty polski ma mocną podstawę taką, jakiej do tej pory nie miał i został zrównany z najsilniejszą walutą świata, walutą pokoju, jaką jest rubel. Dzięki wysiłkowi rządu polskiego i całej klasy robotniczej mamy warunki tak stworzone przez mocną walutę, że w planie sześcioletnim będzie stworzony dobrobyt na pewno dla klasy robotniczej.